Siemaneczko, z tej strony Gospodarstwo za milion dolarów. Słuchajcie, ja już jestem po żniwach, yy, słoma zwieziona, wszystko praktycznie wykoszone oprócz kukurydzy, która będzie koszona oczywiście gdzieś, myślę, że pod koniec października, chyba że jakoś będzie mega sucho, to, to, to wtedy troszeczkę wcześniej. Wszystkie uprawki zrobione, wszystko jest potalerzowane, wymieszane, z, z słoma z glebą. Słuchajcie, no i wchodzimy w nowy sezon tak naprawdę. Ja tam pisałem na forach, że, że to będzie, no bynajmniej dla mnie ciężki sezon, tak? Dlaczego ciężki? Plonów praktycznie nie było. Trzeba się z tym mierzyć, że no, że trzeba dołożyć do interesu, tak? Niestety ten, ten rok to jest dokładka. Praktycznie wszystko wychodziło na zero, żyto trzeba było dołożyć. Także dla mnie już zaczyna się ciężko, no bo w kolejny sezon nawóz, <laughs> wiadomo, N P K nie staniał. Kosztuje gdzieś w okolicach dwa i pół, dwa sześćset za tonę. Także, także no będzie ciężko się tu jakoś ułożyć. No co, trzeba jakoś zacisnąć pasa i, i iść do przodu, tak? No nie oszukujmy się, że, że jak to się zostawi, no to, to wiadomo, <laughs> będzie nic, ale słuchajcie, myślę, że ten rok był ciężki, tak? Poprzedni rok już był ciężki, bo no nikt nie zakładał tego, że, że będzie tam jakaś susza, ale pomimo tej suszy w naszym rejonie tutaj jakieś plony były, tak? Ale w tym roku to już jest katastrofa. Zresztą zobaczcie, wszystko tu już jest no praktycznie skoszone, nie ma nigdzie zboża. Mój rejon już jest wszystko pokasowane. No i mówię, zapowiada się ciężko, deszczu nie ma. Nie zapo- najgorsze jest to, że też nie zapowiadają tego deszczu do przodu. Praktycznie na, na, na cały <laughs> miesiąc to tam jakieś pojedyncze dni z jakimiś tam przejściowymi opadami, nic dłuższego. Także no ta susza będzie się pogłębiać, nie oszukujmy się. Ja tam talerzując pobierałem sobie próby glebowe. Jutro jadę zawieźć próby wszystkich działek do analizy. Zobaczymy, jakie tam jest P H. Jakie jest P H. Zamówiłem też wapno. Wapno przyjedzie też najprawdopodobniej jutro, nie wiem, kierowca ma do mnie dzwonić. Węglan wapnia po sześćset kilo. Słuchajcie, dlaczego węglan wapnia w Big Bagu?
Ja wczoraj czy przedwczoraj oglądając filmik Pawnica, przyznaję mu w stu procentach rację, bo P H u mnie waha się tak od pięciu i pół w górę, tak? Tam raczej nie mam działki, która jest poniżej. Ciężko jest uzupełnić to P H ze względu na to, że to jest piasek, tak? W piasku bardzo ciężko uzupełnić to P H. <clears throat> No i ja praktycznie co roku lub co dwa lata stosuję ten węglan i on się u mnie bardzo dobrze sprawdza. Czasami też kredę. Kreda też jest bardzo fajna, bo, no bo roślina ma tam łatwo sobie pobrać ten wapń. No, załóżmy, zależy gdzie będą wychodzić wyniki, tam, tam taki będzie szedł, będzie szła inna dawka, tak, ale myślę, że w okolicach sześciuset kilo, ewentualnie, no jak będzie gdzieś niższe P H, no to wiadomo, dorzuci się trochę więcej. Eee, słuchajcie, co planuję? No co, na pewno gdzieś za dwa tygodnie, może z hakiem, trzeba zacząć orać pod rzepak. Tak dobrze słyszeliście, zacząć orać, bo, bo ja myślę, że orka pod rzepak jest jednak najlepsza, tak? Czy najlepsza? No może jestem, tkwię w błędnym przekonaniu, ale, ale no te chwasty jednak później rzepak ma łatwiejszy start, żeby zniszczyć, tak? Chociaż przesusza się tą glebę, nie mówię, że nie, bo, bo glebę się przesu-, przesusza. W dobie suszy też jest no ciężko, tak? Chciałbym przejść na bezorkę w jakimś tam sposób, ale no niestety te plony w tym roku tylko mnie utwierdziły w tym, że, że, że będzie ciężko, tak? Na zakup jakiejkolwiek maszyny trzeba przeznaczyć naprawdę tam około dwudziestu tysięcy złotych, a, a mnie no po prostu nadzwyczajnie nie stać na to. Gdyby te plony jakieś tam były trochę lepsze, mógłbym się pokusić, ale no co, trzeba oszczędzać, tym bardziej, że, że tak jak wspominałem na początku, ceny nawozów no raczej nie, nie, nie spadną, no nie oszukujmy się, są tacy oszołomy, którzy tam już kupują, robią zapasy, bo żeby nie zdrożało, dla mnie to jest chore i totalnie bez sensu, bo jak coś, to będzie po prostu trzeba przejść na, na ekologię i tyle. Bo ekonomicznie ludzie, którzy zasieją rzepak, yy, nawet swój, zrobią tam minimalną ochronę, odchwaszczą to, dużo lepiej na tym wyjdą niż przy uprawie intensywnej. I to się samo moim zdaniem tyczy jakiegokolwiek zboża. <clears throat> Bo ludzie, którzy zasiali jakiekolwiek żyto, yy, odchwaścili je i później o nim zapomnieli, dużo lepiej wyszli niż ja, gdzie już na wejściu miałem yy, praktycznie siedemset złotych kosztów nasion na hektar. To już, nie oszukujmy się, prawie dwie tony trzeba oddać żyta na to, a gdzie żyto sypało dwie tony, a gdzie reszta kosztów, tak, N P K, azot, y, ochrona herbicydowa, y, ochrona y, przeciwgrzybowa.
Wiecie, no to się wszystko tak powie, ale mi jest nawet ciężko o tym mówić, tak? Bo jak wszystko się udaje, jest, jest do przodu, to nie ma problemu, a tutaj zobaczcie, co tu się dzieje. O. Tu jest pył. Także spojrzenie moje w przyszłość jest nieciekawe. No ale no co, coś tam prób-, prób-, spróbuję wam ograć. Na pewno z, z tego, co tam będę robił. Następna uprawka to jest, mówię, orka pod rzepak, później siew rzepaku. No wiadomo, jeszcze tam sypanie wapna, ale y, może wam wrzucę, jak, jak będę miał już wyniki analizy, jak, jakie tam jest P H u mnie. No i, no i tyle. No na razie tam nie będzie większej aktywności na tym kanale. Yy, mam też dla was takie pytanko, bo yy, tam kolega z sąsiedniej wsi chce sprzedać Agromasza siewnik. I akurat yy, tam ma dwa i pół metrowy. Siewnik jest z dwa tysiące trzynastego roku, chyba tak. I chciałbym się dowiedzieć, jakie macie opinie, bo słyszałem, że no te siewniki jakoś, kurczę, sieją dobrze, w sensie sieją, że, że sieją równo i ten, ale na przykład w rzepaku czy w czymś to nie trzymają normy. Nie wiem, na ile to jest prawda. Także jeśli mo-, jeśli po prostu użytkujecie czy coś, dajcie znać, jak to wygląda, bo ja mam Nordstena. Siewnik też naprawdę spoko. Nie mam się tam co do niego przyczepić. Ale na przykład nie wiem, dlaczego czasami ma taki odpał, że no nie sieje też równo, tak? Ten rzepak, co tu był zasiany, wyszło idealnie, bo ustawiłem tam e, chyba dwa i pół kilo. Czekajcie, jak to było? Nie, ustawiłem e, trzy kilo, a wyszło dwa siedem, tak. Ale ja chciałem, żeby wyszło gdzieś dwa i pół kilo, także, także wszystko było ok. Liczyłem się z tym poślizgiem koła i ten. A na przykład później siałem żyto, dwie jednostki na hektar, tam nie pamiętam, ba to około osiemdziesiąt, siedemdziesiąt kilo i znowu zaniżał, tak? Siał mniej. Także no, trochę mnie to denerwuje, ale nie chciałbym, wiecie, spaść z deszczu pod rynnę, że tak powiem, bo kupię sobie tego, tego Agromasza.